Dobra, i Zeldy mi się nawet nie chce już dzisiaj. Odpuszczę. Drzemka 15 minut równa się 1-2 godziny snu. Ej, dawnfire Pantalony mam! Dobra, gitara! Poka, ale brzydkie. 9 baniek, uuu, ktoś tutaj jest zaroba. Z bossa może mi nie zaliczyło z Bakragora, ale zaliczyło mi pantalony. Mamy kolejne złoto, widzowie! Au, lecimy. Powodzenia. 3, 2, 1, go.
W lewo, w lewo, w lewo biegnij. Tu nie pochyl się.
Ech, dobra.
Dawaj na paladyna, a nie.
Tak, uważaj.
Oj.
Oj.
No biegnij w lewo, my to trzymaj się.
Czekaj, ja uciekam z tym. Mam problem mały. Nie? Dobra.
Mówiliśmy ci, Tony, masz agro, biegnij w lewo, a ty biegasz w górę.
Dobra, pod kontrolą. O, fiolet jakiś. Ichigal's Fungal Infestation, no dobra. Jest, fioletowy item, jak to wygląda? Złoto, a jakiś grzyb po prostu. 900K, no okej. O, bez kitu, gift mi spadł, gift of life. Pewnie na samym początku na Ichigalu. Co był dym. Normalnie mam full życie, wszystko jest zajebiście, biorę Bloodjawa, odsuwam się od bossa. I tutaj wleciałem i dostałem heksa. Tutaj w chuj mój błąd. Się wjebałem prosto na to, nie? I w tym momencie stałem dalej jak debil i znowu wlazłem na grzyba. Troszkę chaos był, nie? Ty, ja druidem w ogóle jestem. Może cię będę leczył. Kto jest ekiem?
Ika, go. Pokaż mu, że masz siocha.
Gotowi? Nie mogę! To nie jest dla mnie, to nie jest na mój level, wychodźcie! Znaczy nie macie siocha, nie ma siocha! To nie na mój level jest, aż mi Wikadny w chuja zrobił. No dzięki Wikadny, to niezły boss. Ja wracam.
Ja myślałem, że obydwa są do 70.
O, gościu padł, jak? Empyreum, Doduwa. By Ratajrik. Ten Ratajrik niedobry. Ale go zbombił. No i po chłopie. A tyle szukaliśmy piątego, nie? Nie dobiegniesz, ty. No dawaj do parceli, o. Patrz, co się dzieje. O kurwa, ale taktyka, zajebiste, patrz. O kurwa. Dobra, kozak team. <laughs> Zajebista taktyka, kurwa. Wszystkie naraz podchodziły i praktycznie wybuchały od buta. Czyli nie możemy wyjść poniżej tej linii, oni sami tutaj schodzili.
MPA spadło, fajnie. A teraz tutaj MPA, a tutaj ostatni mój wpis. Czyli jest to właśnie Stress, Yellow Eyes. Tym samym kończę całkowicie Darashia bossy. Kozak, 60 punktów, znaczy 60 sztuk. I punkty wpadły też. Fajnie, fajnie. Dzisiaj już sporo bossów w sumie wpadło, ale jednocześnie nie muszę w ogóle chodzić na Darashie, na te were bossy. Także kolejne bossiki mi z rotacji wypadły. Jutro wejdzie magma. <clears throat> Stamina dalej, rip, no niestety. O dobra, ja te... <laughs> Okej, jestem. Ja modlurowuję te miecze już, to możecie podejść tutaj.
Dobra, prawy.
Dawaj, dawać tam, na prawo. Go, go, Konrad. O, wszedł? Ja pierdzielę.
No, żyje, żyje.
O, ktoś padł, nice. I koniec. Gildia minimum 1K osób, po wkład własny, zakup ziemi przynajmniej 100 KK, 1 SQM w wybranym stylu za 100 KK, no. Mamy to! Wiedziałem, że dzisiaj będzie złoto! Czekałem na nie, znaczy nie wiedziałem, ale czekałem na nie! Żeby dzień stał się lepszy! Ile jesteś warta? Midnight Tunic z Timirki, 5900! Dobrze! Jest! Jest i troszkę złota dla mnie! Znowu Timirka i znowu złoto! Coś wspaniałego. Wybiorę ją sobie.
Warto było czekać na mnie z tą Timirą.
A jak? Ostatnie pantalony, teraz jeszcze tunika. Fajnie, w końcu coś siadło. Kurde, dobry dzień. Punkcik udany, dużo bossów zbitych, złoto jeszcze spadło. No czego więcej chcieć? No levela najwyżej, ale to level już nie dobijemy. Łysy gość, dziękuję bardzo za...
Ja pierdolę, jak ja byłem czarny.
O!
Czorny.
Miałeś screena. Na bank.
Ja byłem kurwa czarny.
Dziękuję bardzo za słupka! Witam piąteczka, pozdrawiam.
Czorny jak węgiel ze Śląska.
Ty serio, ja myślałem takie, o, Gift of Life mnie uratował. Ty przecież ja nie mam Gift of Life'a.
Kurde, szkoda, że nie widziałem.
Z tym to na pewno nie uniknę.
O! Grom, kurwa! Czekaj, ja się ruszę do góry, kurwa, nie mogę wyjść.
Rzuciłem energii.
<laughs> Coś widziałem.
Jezu, ale ty byłeś red.
O kurde, no wy chcieliście, żebym to kliknął, nie?
Och, <unintelligible>
Czekaj. Ale grom nie masz tutaj wejścia. Te grom nie luruj, czekaj, czekaj, czekaj.
A.
Delikatny, kurwa! Czekaj, co?
Kurwa mać.
To grom na prawo, prawo uciekaj, prawo ucieknij. Masz tam przejście?
Okej, uciekam na prawo, no.
Masz. Dobra.
Ja tu mam luz, nie? Co się dzieje na...
Czekaj, czekaj, ja tu ci odluruję moby. Nedzi, wybijmy to, dawaj.
Ja się wyjebałem.
No ja rozumiem to, ale co się teraz dzieje na środku? Czy ja mogę przejść?
Stój tam, nie, zaraz ci wylurujemy. Czekaj.
I ej, mamy mydło. Soap. Boosted, znaczy boosted boss 600k. W sumie fajnie, chyba pierwszy raz wydropiłem coś z tego rata. Nie jestem pewien sobie, bo nie pamiętam, ale mamy itemek, kozak. Wszędzie, gdzie byłeś, to platforma umierała. Przypadek? <laughs> Nie sądzę. Nie no, Facebook Gaming dalej działa. Patrzcie, wbił mi się właśnie rat. 60 Black Whiskersów. Zyskaliśmy punkty i lecimy na kolejnego bossa. Właśnie dobijamy Diamond Blossom, tym samym zyskując 60 punktów. Wpis jest kompletny i przekroczyliśmy 7000 punktów bestiary, także chodzenie na Nemezisy się opłaca. Uzupełnianie bestiariusza też się opłaca. Mam obecnie Equipment Loot Bonus 143 i oczywiście lecimy dalej. Dużo nowych bestiarek również tu się jeszcze za niedługo pouzupełnia, więc będą kolejne punkty, kozak. I jeden oczywiście asurka z głowy. Siemano, cześć Trostik, cześć Van Liden, cześć Haurosek, siemano, siemano. Dzień dobry, dzień dobry. Musimy zrobić refila na expa. <coughs> Czekaj, <laughs> ja pierdolę. Człowiek tyle co oczy otworzył. Nawet się kawy nie zdążył napić. Proszę na expa. No, na expa. Kupię, dobra, to kupuję potiony za to w takim razie od razu. <laughs> Dziękuję bardzo, tibijski doradca. Piąteczka za plecak siana, Boże. Mój refil kosztuje mniej, dużo mniej. Czekaj, w sumie ile mój refil kosztuje? 11 300. Jak daję, powiedzmy, kupuję sobie potki, 2000, kupuję supremków, raz, dwa, trzy, cztery. No z 500k kosztuje, a to jest 20 kk. <laughs> O Jezu, potiony na rok, dokładnie, potiony na cały rok. Ale dziwny spot ogólnie, ale to jest potężna miejscówka, jakby rzeczywiście to zrobili lepszy nieco expo, to wiesz, jak to by rozluźniło sytuację na spota?
No ale tutaj Maxi masz exp, tylko o kurde, padł.
Aha, tylko hazardziem, no.
To.
<laughs>
Ja pierd...
Padłeś? O kurwa, czekaj, cofnę trochę. O kurwa. No masz exp, no. Co, jak ty to zrobiłeś? Nawet nie widziałem.
Właśnie odpalił tego, myślał, że tak luźno i musiał dostać jakieś combo w tym momencie.
No, dostałem zarąbiste combo.
Albo, mam pomysł. Sprawdźmy na tym harze, a miałem staminę odnawiać. No, well. Co ty mówisz, Gacek? Co ty? Chyba, dobra, czekaj, ja wiem, co zrobię. Czekajcie, nie zrobię tej areny. <laughs> Chyba nie zrobię tej areny. Muszę na chwilę wyłączyć Tibię, bo mi się coś zepsuło. Znaczy nie zepsuło mi się na bossa jakiegoś. <laughs> Tak, bo lecisz na Helgę. Cicho, nigdzie nie lecę, nikt nie wie, żaden <laughs> nie wie, gdzie ja idę. To sekret jest. O, dobra, jest kill, to mogę wam pokazać. Jest kill.
Dobra, Zewelon! Trzeci Zewelon, dziękuję, Gacek. <laughs> Też dobry sposób, poczekaj, aż wszyscy będą i wtedy mnie zawołał, nie? Żeby w razie czego nie było przypału, nie? Bo to jakieś, ja zawsze mam takie spoty retro podaję, że tak powiem. Ja to mówię retro, bo to w sumie, no ta tarantula to jest na 20 level raczej, więc tutaj mamy 920 poziom, fajnie. Jest, jeszcze 80. A i tak jeszcze skończymy hunta, mimo że level wbity, to lecimy jeszcze, mamy pół godzinki hunta i potem idziemy do bossa. No, ile na level potrzebuję? 42 miliony 170. Odebraliśmy kamień z Nowoworgi, idziemy do Milosa, Stone of Insight. Niby nie gram tym ekiem, ale niech się leveluje. Kto wie, czy jakiegoś gaza kiedyś nie pójdziemy. Także mamy 452 poziom. Warlock, który w sumie też czasami bije skarletki, często umiera. Należą mu się dwa levele. 309, prawie 310, gratulacje. Bohater Dyntek Wideo.